Dzień dobry. Dziś kolejna lekcja. Naszym tematem będzie dziś wycieczka po Warszawie oraz do czego służą pieniądze. Na początek przeczytam Wam legendę o Warsie i Sawie. Dawno, dawno temu pewien młody rybak o imieniu Wars wybrał się na połów. Niewiele ryb złowił, miał już wracać do domu, aż tu nagle poczuł, że sieć jest bardzo ciężka. Pomyślał, że dużo ryb w nią wpadło. Gdy wyciągnął sieć na brzeg, zobaczył w niej syrenę, która zaczęła pięknie śpiewać. Zakochał się Wars w pięknej syrenie. Ona również go pokochała. Chociaż bardzo różnili się, wiedzieli, że są dla siebie stworzeni. Syrena wiedziała, że jeżeli z wzajemnością zakocha się w człowieku, to może stracić rybi ogon i stać się kobietą. Bez wahania więc przyjęła oświadczyny Warsa. Wkrótce odbyło się wesele Warsa i Sawy, a później żyli długo i szczęśliwie. Wokół chaty Warsa i Sawy powstała osada, którą ludzie nazwali Warszawa. Po wielu latach Warszawa stała się stolicą Polski. Teraz proszę odpowiedzieć na kilka pytań dotyczących legendy. Kim był Wars? Kogo wyłowił rybak z rzeki? Jak miała na imię syrena? Jak ludzie nazywali miejsce, w którym mieszkali Wars i Sawa? A teraz przejdziemy do quizu. Prawda czy fałsz? Przez Warszawę przepływa Wisła. Prawda. Herbem Warszawy jest złota rybka. Fałsz. Syrenka warszawska trzyma tarczę i miecz. Prawda. W Warszawie jest Wawel. Fałsz. W Warszawie jest Zamek Królewski. Prawda. Warszawa jest stolicą Polski. Prawda. Warszawa leży nad rzeką Odrą. Fałsz. Zobacz, co ciekawego można zobaczyć i zwiedzić w Warszawie. Zamek Królewski, Syrenka nad Wisłą, Pałac w Łazienkach, Pałac Kultury i Nauki, Centrum Nauki Kopernik, Pomnik Chopina. Teraz przejdziemy do kolejnego. Do czego służą pieniądze?
Tutaj mamy pieniądze. Powiedzcie mi, których z tych pieniądze dzielą się na banknoty oraz monety. Monety mają orzeł, reszkę oraz orła. Który z tych banknotów ma największą wartość? 200 zł. A który najmniejszą? 10. A ułóżmy je teraz od największego do najmniejszego. 200, 100, 50, 20 oraz 10 złotych. A te monety, które mają największą wartość, a które najmniejszą? 5 zł ma największą wartość, 2 złote, złotówka, 50 groszy, 20 groszy oraz 10 groszy. Pieniądze można oszczędzać, zbierając je do skarbonki. Można je również płacić nimi za zakupy. Zagadka. Papierowe pięćdziesiątki, dwudziestki i setki, metalowe dwójki, piątki, prosto z portmonetki. Oczywiście to są pieniądze. Przygotowałam dla Was również zadanie. Jacek chce kupić komiks. Komiks kosztuje 6 zł. Jakimi monetami może zapłacić? 5 i 1. 5 dodać 1 jest 6 zł? Oczywiście. Następnie 2 złote, 2 złote i 2 złote. 3 dwuzłotówki również jest 6 zł, prawda? Świetnie. 2 złote, dodać 2 złote, dodać złotówkę i dodać złotówkę. Również jest 6 zł. Jedna złotówka, druga, trzecia, czwarta, piąta i szósta. Również jest 6 zł. Następne zadanie. Marta chce kupić modelinę. Modelina kosztuje 8 zł. Marta wyjęła ze skarbonki tylko 4 monety. Jakie monety mogła wyjąć Marta? Zastanówmy się.
Jak mamy mieć tylko 4 monety. 5 zł, złotówka, złotówka i złotówka. Jest 6 zł, jest 8 zł razem. 5, dodać 1, dodać 1 i dodać 1. Oczywiście mamy 8 zł. I następny przykład. 2 złote, 2 złote, 2 złote i 2 złote. Mamy 4 dwuzłotówki. Jest 8 zł? Jest! Świetnie! I ostatnie zadanie, które dla Was przygotowałam. Otocz monety pętlą, aby było 3 złote. Otaczamy 2 złote i złotówka. Jest razem 3 złote? Jest. Robimy pętelkę. 2 złote i złotówka. Również jest 3 złote. Otaczamy pętelką. I jest złotówka, złotówka, dodać złotówka i dodać złotówka. Również jest 3 złote. Robimy kolejną pętelkę. Następny przykład. Otocz monety pętlą tak, aby było 4 złote. Złotówka, złotówka, złotówka i złotówka. Robimy pętelkę. 4 złote. 2 złote, dodać 2 złote. Również jest 4 złote. Otaczamy pętelką. 2 złote, złotówka oraz złotówka. Również jest 4 złote. Otaczamy pętelką. Otocz monety pętlą tak, aby było 5 zł. 2 złote, dodać 2 złote i dodać złotówka. Mamy 5 zł. Otaczamy pętelką. Złotówka, dodać złotówka, dodać złotówka i dodać 2 złote. Również mamy 5 zł. Otaczamy pętelką. To wszystko na dziś. Do zobaczenia.